Nasennik motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz.pl. Dobry wieczór, dziewczynki i chłopcy. Dobry wieczór, słuchacze i słuchawki. Dobry wieczór, mediteuszki i mediteusze. Jest czwartkowy wieczór 21 września 2023 roku. Imieniny Mateusza, Miry i Darii. Solenizantom raz jeszcze wszystkiego pięknie niemożliwego, bo co możliwe, to i tak się spełni. Zapraszam na 44. wydanie Nasennika Motywacyjnego. Jest pewna metoda, która pozwala wywrócić życie do góry nogami, w dobrym tego słowa znaczeniu. W starożytnych Indiach wierzono, że sen jest taką półśmiercią, czyli nie docierają do ciebie bodźce zewnętrzne, jesteś w jakimś prawdopodobnie innym wymiarze, nie jesteś świadoma albo świadomy tego, co się dzieje wokół ciebie. Przebudzenie zaś traktowano jak narodziny. Każdego dnia narodziny. Czyli wyobraź sobie teraz sytuację, jak w momencie, kiedy budzisz się rano, otrzymujesz nowy zasób czasu, nowe możliwości i nowy prąd do tego, aby pozmieniać swoje życie, żeby zacząć żyć dobrym i spełnionym życiem. Życiem takim, o jakim zawsze marzysz. Zauważ, że wszystko to, co było wczoraj, przedwczoraj, rok temu, 2, 5, 15, 50 lat temu, nie istnieje. To przeminęło dawno, popłynęło gdzieś z biegiem czasu. To, co przed tobą, nie istnieje również. Masz zasób czasu, który możesz wykorzystać na to, aby kreować przyszłość, która rodzi się przed tobą. Jesteś tu i teraz, po urodzinach, po swoich narodzinach. Jesteś od nowa, w nowym dniu, w nowym przelocie na niebieskiej kulce. I teraz zdaj sobie sprawę, że stosując tę metodę, czyli traktując każdy nowy dzień, każdy poranek jak swoje narodziny, otrzymujesz przepotężną energię do tego, aby zmieniać, kreować, żeby robić wszystko to, o czym zawsze marzyłaś albo marzyłaś przez całe życie do tej pory. Mam dla ciebie propozycję, bo ta metoda wykręca naprawdę fenomenalne efekty. Sprawdziło ją wielu. Ja opowiadam o tej metodzie na wielu szkoleniach, na seminariach, na spotkaniach. Ludzie patrzą na mnie z niedowierzaniem, no bo jak to tam narodziny? Ja się urodziłam w 75 czy tam 9 roku. Jak mam się narodzić następnego dnia? Ułóż sobie w głowie, że jeżeli się obudzisz jutro, to będzie to twoje narodzenie ponowne. Twoje narodzenie na czystą kartę, bez żadnych trosk, które były gdzieś tam z tyłu, bez żadnych przewidywań, które będą gdzieś tam z przodu. Rodzisz się tu i teraz i podejmujesz decyzję o tym, co chcesz robić w życiu. Jak chcesz pokierować tym zasobem czasu, który otrzymałaś albo otrzymałeś i co z nim zrobisz. Czy spalisz go tak, jak spaliłaś albo spaliłeś go pierdylion razy w swoim życiu?
Czy zagospodarujesz go tak, korzystając ze swojego umysłu, ze swoich umiejętności, swojej wiedzy, żeby twoje życie było dobre, szczęśliwe i spełnione. Dokładnie takie, o jakim zawsze marzyłaś albo marzyłeś do tej pory. Każdy nowy dzień, w którym się narodzisz, daje ci możliwość kreowania wszystkiego tego, co chcesz zrobić w życiu. Ale konsekwencja, poważne potraktowanie tej praktyki i zdanie sobie sprawy, że nie masz zielonego pojęcia, ile ci zostało czasu na niebieskiej kulce. Czy będziesz kolejny dzień traktowała i traktował jako coś oczywistego, co nastąpiło, bo musiało, bo przecież żyjesz i znowu go spalisz na rozmyślanie o przeszłości, na rozmyślaniu na tym, co ci nie wyszło, na rozmyślaniu o swoich traumach, o swoich jakichś porażkach i tych wszystkich rzeczach? Czy może traktując swoje narodzenie rano, jutro, potraktujesz to jako naprawdę fenomenalny zasób do tego, aby rozpocząć wszystko od nowa. Wszystko układać tak, aby działało wyłącznie dla twojego dobrostanu. Ta praktyka naprawdę jest cudowna. Ja rozmawiałem o niej z moim profesorem od psychologii, profesorem Bodzianowiczem. Nieziemska rzecz. On mówi, że praktykuje to od wielu, wielu lat. Kiedyś ktoś opowiedział mu na jednym z sympozjów czy jakichś spotkań i był to indyjski profesor. Rozmawiali o tym, jak my kładziemy się spać, jak wstajemy, jakie dostajemy szanse. I ów profesor opowiedział Bodzianowiczowi właśnie o tej praktyce, o praktyce narodzin, o rodzeniu się każdego dnia. Bardzo silne wierzenie to było w Indiach. Do tej pory wielu praktykuje, że każdy nowy dzień, każdy nowy poranek to twoje narodziny. Do nowych szans, do nowych możliwości, do nowych spotkań, do nowych życiowych przelotów, które nie muszą być analogicznie takie same, jakie miałaś albo miałeś w swoim życiu, które gdzieś tam z tyłu twoich pleców zostało. Więc zastanów się, co możesz zrobić jutro rano. Jak się obudzić, aby narodzić się ponownie. Aby zdać sobie sprawę, że zasób czasu, który przed tobą jest naprawdę potężnym zasobem i w tej przestrzeni, w tym czasie możesz zrobić naprawdę wiele. Polecam ci tę praktykę. Narodź się na nowo jutro. Kiedy twoje stopy dotkną ziemi, zdaj sobie sprawę, że właśnie przyszłaś albo przyszedłeś na świat, że możesz absolutnie wszystko. Że wszystkie te deficytowe doły, które powstały i one istnieją, mogą być bardzo szybko zasypane. Dlatego, że tak jak nowonarodzony człowiek, dostałaś niezapisaną kartę w postaci dnia, zdarzeń, które będą miały miejsce, twoich decyzji, twojego ukierunkowania myśli, twojego skupienia na pewnych rzeczach. Biała karta, którą możesz zapisać. Od ciebie zależy, od twojej decyzji, jak zostanie to przeprowadzone. Czy zostanie znów spalone, zmitrężone, Dane, uwaga, niskim energiom i tym wszystkim rzeczom, które nas dojeżdżają? Czy może w końcu powiesz, narodziłam albo narodziłem się na nowo? Czas zrobić z tym wszystkim porządek. I tak każdego dnia, rodząc się na nowo każdego poranka, otrzymujesz znowu kolejne szanse na kolejne zmiany, na kolejne trwanie, na kolejne piękne wydarzenia w twoim życiu. Czego ci naprawdę z całej mediteuszowej siły życzę. Uwaga, uwaga, dziewczynki i chłopcy, mediteuszki i mediteusze, słuchacze i słuchawki. Mam dla was petarda informację. Otóż prawdopodobnie, bo to będzie potwierdzone w przyszłym tygodniu, 25 i 26 listopada roku pańskiego 2023 w mieście królewskim Kraków odbędzie się spotkanie, warsztat ogólnorozwojowy trwający 2 dni, zatytułowany Algorytmy Sukcesu 2.0. Będzie dużo hipnotycznych transów, będą znamienici goście, będą ratyńscy, będzie moja skromna osoba, będą goście w postaci Łukasza Gotowicza i Jarka Guca. Będzie 2 dni wypełnione naprawdę totalnym rozwojem, patentami, skillami, wszystkimi tymi rzeczami, których dotykamy na kanale Mediteusz. A to wszystko face to face. Dla zamkniętej grupy 100, no może 120 osób, bo taka przestrzeń jest nam dedykowana. Będziemy mogli się spotkać, transować, będziemy mogli się hipnotyzować, będziemy mogli słuchać motywacyjnych mów, będziemy mogli otrzymywać patenty, skille takie, które będziemy mogli stosować w swoim życiu. 2 dni wypełnione taką energią, że oho, ho, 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 naprawdę będzie grubo. Będą techniki wprost z Silvy, z NLP, będzie dużo od Eckharta Tolle, będzie od Dispenzy, będą patenty, o których tak naprawdę nie pisze się w książkach i w internecie, bo z jakiegoś powodu są uznane za niebezpieczne. Ale spotkamy się w gronie 120, może 100 osób i opowiemy wam o tym wszystkim. Damy wam uśmiech, damy wam zadowolenie, damy wam hipnotyczne transy i naprawdę dalekie podróże. Ale o tym nasłuchujcie na grupie Mediteusza, na grupie Ratyńskich, na stronach Jarka Guca, Łukasza Gotowicza. Będziemy was o tym informować. 25-26 listopada roku 2023 w Krakowie. Szczegółowe informacje na tenże temat pojawią się w przyszłym tygodniu w przestrzeni naszej, czyli mojej, Mediteuszowej, Ratyńskich, Łukasza czy Jarka Guca. Zapraszam serdecznie, a wszyscy spoza granic kraju, dla was też będzie ultra niespodzianka. Ale dajcie nam jeszcze 10 dni, bo ogarniamy technikalia.
Tymczasem wszystkim kawowiczom z buycoffee.to/mediteusz do samej ziemi ukłony zasyłam. A wszyscy ci, którzy napisali ponownie w sprawie konferencji Andrzeja Wójcikiewicza, jak się dostać, co i jak, zerknijcie opis tego filmu. Tam jest szczegółowy adres, kontakt, numer rachunku i robiąc procedurę zapisania wysyłacie kwotę pomniejszoną o 10% od tego, co widnieje na stronie, do czego was bardzo namawiam. Tymczasem zasyłam ukłony do samej ziemi. Życzę dobrej nocy i do usłyszenia jutro o godzinie 6 rano. Na razie. NASENNIK motywacyjny. Wieczorna dawka motywacji od mediteusz.pl.